Zadłużenie pana na dzień dzisiejszy w S A jest to kwota dziewięć tysięcy siedemset złotych. Proszę, proszę mi powiedzieć, dlaczego pan tych pieniędzy nie oddaje.
Proszę panią, nie będę ukrywał, bo nie mam z czego płacić. Ja jestem, proszę panią, osobą bezdomną, bez, bez żadnych zasiłków, bez, bez pracy, no, no nie mam po prostu w tej chwili.
I jak to jest pan osobą bezdomną? W takim razie na adresie twierdzi pan, że już pan nie jest zameldowany?
Ja tam nigdy nie byłem zameldowany, proszę panią.
Jak pan tam nigdy nie był zameldowany? Na podstawie, proszę pana, w dowodzie jest zawsze wpisany adres zameldowania lub brak.
No nigdy nie byłem tam.
Na jakiejś podstawie, w...
Nie. Ja mam brak.
no dobrze, na jakiejś podstawie ten adres został podany. Podany jako adres zameldowania pana.
Tak. Tak, bo tam była udzielana pożyczka po prostu.
Kto, czyje to jest mieszkanie? Kto to jest dla pana?
To jest y, y, matka mojej córki.
Czyli na tym adresie mieszka pana partnerka i y, pana córka, tak?
Tak, tak, tak.
Jak się nazywa pana partnerka, jeszcze proszę przypomnieć? Mhm. E, proszę pana, w takim razie proszę mi powiedzieć, e, jak to się stało, że pan nie pracuje, od kiedy?
No już od kilkunastu lat.
Czyli chciał pan te pieniądze wyłudzić, tak? Bo mam to tak zrozumieć?
Absolutnie. No dlaczego wyłudzić?
No nie pracuje pan, nie ma pan stałego adresu zameldowania. Wie pan, że nie będzie pan miał z czego te pieniądze oddawać, a jednak pan te pieniądze bierze. Dlaczego?
No dają, to biorę.
Aha, ale wie pan o tym, że jak dają, to też trzeba oddać, bo nie dają, tylko pożyczają.
No, no tak, oczywiście.
No to dlaczego pan nie oddaje? Pan te pieniądze chciał po prostu, tak jak powiedziałam, wyłudzić. Tak mi to wygląda.
Nie, proszę panią, ale jak może pani mi mówić, że ja chciałem wyłudzić? Przecież a to jakiś problem.
To z czego miał pan te pieniądze oddawać w takim razie?
Yy, Czyja jest, proszę panią, w tej chwili wina moja? A, a marka nie ponosi odpowiedzialności, daje y, ludziom z ulicy pieniądze?
Ale proszę pana, czyli rozumiem, rozumiem, że obwinia pan ma, zaufali panu, zawierzyli w pana uczciwość i pożyczyli panu pieniądze, mimo że pan od początku wiedział, że tych pieniędzy pan nie będzie oddawał. Dobrze zrozumiałam?
Proszę panią, ale nie będziemy negocjować w ten sposób y, przez telefon, tylko ustalmy jakieś warunki i to wszystko, bo to nie ma sensu, wie pani.
Ale dobrze, a z czego będzie pan spłacał?
No po dziesięć złotych.
Ale z czego? Przecież pan nie ma pieniędzy.
No, ze, ze zbiórki, ze zbiórki złomu, no proszę panią.
Aha, po dziesięć złotych rozumiem, że dziennie chce pan oddawać.
Dziennie to proszę panią, to ja nie wiem, czy ja tyle zarobię.
Mm. Dobrze, proszę pana, e, czyli rozumiem, że nie ma pan po prostu zamiaru oddać tych pieniędzy. I chce pan, żeby komornik zjawił się na adresie, w którym się pan legitymował, e, na adresie u pana partnerki i córki, żeby ogołocił do gołych ścian to mieszkanie, tak?
Mam zamiar oddać, proszę panią. A proszę bardzo, może, może sobie ogołacać.
Mhm.
No, może sobie.
Czyli tak pana, w ogóle pana los córki nie interesuje. W jakim wieku jest pana córka?
Ale to nie jest moje, proszę panią. Jak, jakie mam prawo do tego mieszkania, proszę panią?
W jakim wieku jest pana córka?
osiemnaście lat.
Mhm. Córka ma osiemnaście lat. Rozumiem, że pana w ogóle nie interesuje los własnego dziecka. Długi są dziedziczne.
A interesuje, interesuje, proszę panią, interesuje, tylko jest dla mnie to ważniejsze.
Długi są dziedziczne, proszę pana. Więc co, zostawi pan taki prezent piękny córce.
Ale co pani mi gada takie rzeczy, proszę panią?
No ale proszę pana, właśnie pan mi powiedział, że w sposób świadomy, ale proszę pana, no to dobrze, nie będę się z panem spierać, absolutnie, to proszę oddać dziewięć tysięcy siedemset złotych w trybie natychmiastowym.
Ale proszę panią, powiem pani wprost, będzie pani się teraz ze mną kłócić, najpierw chcecie, żeby, żeby no, no proszę panią, nie robi pani tego, no. No. A ja nie oddam, bo to jest lichwa. No i co pani powiem na to? Proszę iść do sądu i już.
I co to jest? Proszę mi powiedzieć jeszcze raz, co to jest.
Dlaczego do sądu nie pójdzie, tylko jakichś prawników wynajmują?
Ale już jest nakaz w pana sprawie, już jest prawomocny wyrok sądowy i nakaz oddania całości, proszę pana.
No. Tak? Tak? A, no to dobrze. Ja nic nie wiem o tym.
Proszę pana, no jakby pan odbierał listy, które są do pana skierowane, to by pan wiedział.
Żadnych listów nie było, proszę panią.
Proszę pana, były. A skąd może pan wiedzieć?
Nie.
Przecież pan nie ma stałego adresu zameldowania.
Proszę panią, ale adres korespondencyjny zostanie i tam listy dochodzą.
Mhm.
Przecież przekazują listy wszelkie.
Proszę pana, dlaczego tak nieuczciwie się pan zachował?
Ja się chcę uczciwie zachować, tylko patrzę, że pani nie zachowuje uczciwie, no.
Ale jak pan chce się uczciwie zachować, płacąc dziesięć złotych miesięcznie?
No, no a co?
Czy pan jest świadomy to, co pan mówi, tego, co pan mówi?
Proszę panią, proszę panią, ale zastanówmy się, bo to jest zawsze od tego momentu się zaczyna. Niech to będzie dziesięć złotych. Proszę panią, ale to jest coś spłacone.
Ale proszę pana, nie! Proszę pana, ja wiem, że pan świadomie te pieniądze wziął, wiedząc, że nie będzie pan miał z czego oddawać, a teraz pan proponuje marny ochłap w wysokości dziesięć złotych miesięcznie i pan uważa, że pana wierzyciel będzie z tego zadowolony?
No myślę, że tak.
Pan sobie chyba raczy żartować, proszę pana. To chyba lepiej...
Z tego co wiem, ludzie płacą po dziesięć złotych i jest dobrze.
Nie, gdzie pan płaci po dziesięć złotych?
Ja mówię, nie ja płacę, tylko ludzie płacą po dziesięć złotych.
A skąd pan takie informacje ma? Kto panu takich bzdur naopowiadał?
No to, no przecież znajomi też nabrali przecież.
Tak, i płacą po dziesięć złotych miesięcznie.
Tak, tak, dziesięć złotych.
Mhm. Radziłabym panu nie słuchać znajomych, bo ewidentnie pana wprowadzają w błąd, panie Andrzeju, ewidentnie.
Aha.
Słucha pan dobra, naprawdę niewłaściwych ludzi.
No to co robimy?
No dobrze, twierdzi pan, że chce się pan polubownie porozumieć, proponując dziesięć złotych miesięcznie, a ja panu proponuję, żeby pan oddał całość, dziewięć tysięcy siedemset złotych, zgodnie z prawomocnym wyrokiem sądowym. Co pan na to? Dziś jeszcze.
No tak od razu? A skąd ja wezmę dziewięć tysięcy? Proszę pani.
No ale brał pan pieniądze, to pan wiedział, że trzeba będzie oddać. Wtedy trzeba było się zastanawiać, czego pan odda.
No ale nie dziewięć tysięcy o, o jednego dnia.
No to ile pan jest w stanie dziś oddać?
No jak powiedziałem, proszę panią, co zarobię, to w miesiącu oddam.
Mhm. Mhm. Proszę pana, to są jakieś kpiny. Mam wrażenie, że pan sobie żartuje. W takim razie, proszę pana, informuję pana, że skieruję tą sprawę do egzekucji komorniczej, proszę pana. I proszę się nie martwić, komornik pana znajdzie.
Proszę bardzo.
Proszę się nie martwić, komornik również znajdzie pana rodzinę. Proszę się nie martwić tym.
Oczywiście, proszę panią, ja znam komornika, proszę panią.
I to jest dla pana chluba, że już pan miał komornika, że pan długi ma, że jest pan osobą nieuczciwą, żyje pan całe życie na czyjś koszt. I to jest chluba dla pana.
No nie wiem, czy ja jestem nieuczciwy, czy, czy uczciwy, nie wiem.
Proszę?
Nie wiem, czy ja jestem uczciwy, czy jestem, nie wiem.
Proszę pana, pan zachowuje się jak osoba nieuczciwa, więc pan nie jest osobą nieuczciwą.
Ale skąd pani wie?
Więc proszę sobie wyobrazić, wiedział pan, co pan robi, doskonale teraz pan odgwin, po, pożyczyła panu pieniądze, doskonale pan to powiedział.
Proszę panią.
Wyraźnie i wystarczająco y, razy, ilość razy pan powtórzył, żebym zrozumiała. Dobrze, chce pan w takim razie rodzinę narazić na to, żeby komornik przyszedł, żeby prowadził egzekucję? Proszę bardzo, proszę pana. Panu się wydaje, że skoro pan nie jest tam zameldowany, to nic komornik panu nie zrobi.
Ale jaką egzekucję będę prowadził, no. Po co mnie pani, pani sfarmazoni, tak jak przestanie pani zle, zle, bo już pani specjalnie to robi, czy co?
Bardzo się pan dziwi. Ale co?
No, no to to wszystko. Czy pani chce ze mną porozmawiać, czy pani chce ze mną...
No ale ja panu powiedziałam, że dziesięć złotych miesięcznie nie interesuje pana wierzyciela.
A ja dziesięć złotych będę płacił i to wszystko. Proszę mi podać numer konta i wszystko.
A proszę pana, to komornik do pana przyjdzie, proszę pana, nie ma problemu, do pana rodziny.
No. A no i dobrze, i komornik będzie brał dziesięć złotych i, i, i wszystko, no.
Myśli pan, że skoro pan nie jest tam zameldowany, to już komornik tam nie może się zjawić? Owszem, się zjawi, proszę pana. Wstyd, żeby mężczyzna, ponoć mężczyzna, który ma ponoć w rubryce płeć mężczyzna wpisany, zachowywał się gorzej niż kobieta, proszę pana, gorzej, jak pięcioletnie dziecko.
No, właśnie.
Tak się pan zachowuje.
No bo już ja tak nie jestem jak pięcioletnie dziecko, proszę pani.
No dobrze, że pan się sam do tego przyznaje.
No.
Dziś ma pan oddać kwotę dziewięć tysięcy siedemset złotych, a, pro, a proszę pana, potwierdzałem tego nie, nie uczyni. Proszę pana, to proszę przygotować rodzinę na to, że najbliższe tygodnie będą bardzo ciężkie dla rodziny, bo komornik się zjawi.
Mhm.
Mało tego, ja jeszcze podpowiem komor- wierzycielowi, żeby może jednak skierował sprawę do sądu i oskarżył pana o przywłaszczenie. Co pan na to?
Może być.
Bardzo się cieszę, że pan się na to zgadza, że panu taka odpowiedzialność pasuje.
Chyba.
Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że pan wreszcie się...
Sąd jest sąd, no sąd rozstrzygnie wszystko, proszę panią, no przecież to jest sąd.
Już rozstrzygnął sąd, nakazując panu zapłatę dziewięć tysięcy siedemset złotych.
Nie? No ale ja nic z tego nie mam, proszę panią.
Potwierdzając się udać, udać do sądu i poprosić o odpis. Do widzenia.
Ja nie, nic.